Dziś przedstawię analizę zmian wysokości rachunków za energię elektryczną w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na przykładzie klienta indywidualnego. Analiza obejmuje dom jednorodzinny o powierzchni około stu sześćdziesięciu metrów kwadratowych w taryfie G dwanaście W, zamieszkiwany przez czteroosobową rodzinę. Ich łączne roczne zużycie to ponad trzy tysiące sześćset kilowatogodzin rocznie. Tabela pokazuje, jak wprowadzone przez państwo dwa narzędzia, zamrożenia cen do dwóch tysięcy kilowatogodzin z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wprowadzenia maksymalnej ceny sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote w obecnym roku przyczyniły się do zahamowania wzrostu cen. Niestety i tak skok średniego rachunku ze stu dziewięćdziesięciu sześciu złotych na ponad trzysta nie jest dobrą wiadomością. Wzrost sześćdziesięciosześcioprocentowy za energię czynną i czterdziestoprocentowy za dystrybucję jest faktem. Niestety ceny bez ochrony są zatwierdzonymi stawkami na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Państwowe spółki obrotu dotąd nie obniżały zatwierdzonych taryf. Wniosek? Podwyżki dwustodwudziestodwuprocentowe na energii i siedemdziesięcioczteroprocentowe na dystrybucji możemy przyjąć jako obowiązujące na przyszły, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Powyższe informacje nie napawają optymizmem. Cóż więc możemy zrobić w takiej sytuacji? W pierwszej kolejności spróbujmy ograniczyć zużycie energii. Następnie, jeżeli jeszcze nie posiadamy, przeanalizujmy opłacalność montażu instalacji fotowoltaicznej. Polecamy też skorzystanie z usług profesjonalnych doradców energetycznych. Dziękuję za uwagę.